E, witam Was, witam w kolejnym moim nagraniu wideo na moim kanale YouTube, z tej strony Dawid Ćwikła. W tym na pewno bardzo krótkim filmie, na pewno chyba najkrótszym na moim kanale, pokażę Wam e, bardzo ciekawy skrót klawiszowy w Windowsie, o którym ja się też e, dowiedziałem kilka dni z, z jakiejś tam stronki. A mianowicie e, będzie to skrót klawiszowy Control, Windows, Shift i B. Jak myślicie, co ten skrót robi? Cztery klawisze musimy nacisnąć. Ha, pewnie nikt nic nie wie, nie? Z moich subskrybentów. Ja zaraz wam powiem. Ten i wyjaśnię, jak ten skrót działa i pokażę wam, co on, jak on, co on robi. Dobra? Ten skrót klawiszowy może ci się przydać podczas na przykład jakiejś zwiechy karty graficznej bądź czarnego obrazu w Windowsie. Masz jakiegoś buga czy coś w jakiejś grze czy, czy coś i nie możesz tej gry zamknąć, to po prostu e, nie kombinuj z Alt plus F cztery, żeby ubić aplikację, tylko po prostu wywołaj Control, Windows, Shift i B. Ten skrót klawiszowy restartuje nam kartę graficzną. Dzięki temu po prostu nam, jak tak, jak, tak, takie coś wywołasz, to gra się automatycznie wyłączy, bo nie będzie miała dostępu do e, grafiki, albo się ona też ponownie uruchomi i będziesz mógł normalnie pracować, nie? E, to się przeważnie przydaje, jak się zrobi czarny ekran, albo jak go po prostu nie ma wcale. Na przykład jak jakieś podłączysz monitor do karty graficznej, a ona go nie wykrywa, czy coś takiego, nie? Bo na przykład teraz to się używa złączy typu D V I, e, D S U P i H D M I. Tych trzech, nie? Bo... E, a nie, przepraszam. D V I, H D M I i DisplayPort. D S U P-a już się raczej nie używa, bo D S U P to jest analogowe złącze. Przepraszam, pomyliłem porty. E, ale współczesne karty graficzne chyba i tak dalej mają D S U P-a, bo mój dwadzieścia osiemdziesiąt Super, który ma już trzy lata, niedługo będzie miał to, e, chyba też posiada D S U P-a, chociaż mój monitor od A O C posiada złącze D S U P, D S U P, ale czy moja grafika posiada taki port, to od Gigabyte'a dwadzieścia osiemdziesiąt Super WindForce, to ja bym musiał to sprawdzić, nie? Na stronie Gigabyte'a, czy ta karta graficzna to posiada, no ale dobra. Wracając do tematu i praktyki, jak ten e, skrót klawiszowy działa i co się po prostu zrobi. Ja, się, ja sobie, żeby wywołać ten skrót klawiszowy, Ja muszę się wspomóc klawiszami trwałymi, bo ja jestem osobą niepełnosprawną i nie jestem w stanie wywołać skrótu klawiszowego dwoma dłońmi, tylko jedną. Więc będę musiał włączyć klawisze trwałe. Co to są klawisze trwałe? Robiłem osobny film na ten temat. Co prawda dwa lata temu, czy tam trzy, ale to się w ogóle nie zmienia. Także od X P K do jedenastki jest tak samo. Nie? W skrócie yy, klawisze trwałe pozwalają na wciśnięcie Ctrl i on jest włączony. Jeszcze raz wciśniesz, to jest wyłączony, tak jak Caps Lock i Num Lock. Nie? No, po więcej szczegółów yy, dam wam linka w karcie do mojego filmu na temat dostępności w Windowsie. Dobra, jedziemy. Włączamy skróty klawisze trwałe. pięć razy Shift. O, teraz muszę potwierdzić. Na pewno było takie piknięcie i teraz muszę to potwierdzić. O, i teraz mogę sobie włączyć ten skrót klawiszowy, naciskając pojedynczo klawisze, a nie trzymając cztery naraz. Więc uwaga, naciskamy Ctrl, Windows, Shift i uwaga, patrzcie na obraz B. Tada, odświeżył nam się obraz, tak jakby było czarne przez chwilę, nie? Yy, O B S mi się raczej nie zamknie, bo ja, ja, to, ja to testowałem na, podczas nagrywania, to się po prostu nie, nie ubije nagrania, nie? Nic się tak nie dzieje, więc mogę wam powiedzieć, nie? Jeszcze raz. Ctrl, Windows, Shift i B. O, znowu mam, był przez chwilę czarny obraz i takie pyk, takie pyknięcie, nie? Taki bip krótki. Nie wiem, czy go słyszeliście, ale powinien być taki bip. I teraz, no i to właśnie odświeżało nam e, kartę graficzną. Ona się tak jakby wyłączyła i włączyła programowo. Nie? To to jest to, to naprawdę sterownik tak jakby się wyłączył i aktywował ponownie, nie? Może to być przede wszystkim przydatne podczas właśnie tego, jak masz dwa monitory podłączone, a wykrywa jeden, albo coś takiego, to zamiast odłączać kabel, podłączać, coś, coś tam kombinować, to robisz reboot karty graficznej i po prostu ona y, mo może to pomóc, nie? A ten cały, yy, bo i podczas gier, na przykład jak jest czarny obraz, albo jakieś yy, artefakty, yy, jak podczas O C jakby się coś zrobiło, nie? O C czyli podkręcanie, overclocking grafiki, bo grafikę też się podkręca, tak jak procesor, może, można to robić. No i po prostu E, jak się pojawią jakieś e, glitche, czyli artefakty, to możesz zrestartować grafikę i wyłączyć O C F, M S I Afterburner, nie? Nie wiem, czy ja robiłem film o, o podkręcaniu grafiki, ale chyba, chyba nie. Ale nie, nie będę tego robił, bo ja mam chłodzenie boksowe, czyli nie, nie, nie od producenta, tylko od, od zewnętrznego producenta, tylko od A M D, nie? I to też może wpływać na wyższe temperatury. Dobra, no i to tyle. Będę się z wami żegnał. Piszcie, co myślicie o tym bajerze, szmerbajer, nie? Ale się może to przydać. Jeszcze może pojawi się pytanie, czy działa to ze zintegrowanymi grafikami, na przykład na laptopie. Oczywiście z każdą grafiką to będzie działało, nie? E, nieważne, czy to jest dedykowana grafika, czy integra z procesorem. Dobra, bo to jest programowy restart karty graficznej, tak na dobrą sprawę. Dobrze, z tej strony był Dawid Ćwikła. Piszcie, co myślicie o tym triku, yy, bo jeszcze jeden będzie taki film krótki z, z innym trikiem w Windowsie. Jeszcze jedna ważna sprawa na koniec. Z jakim Windowsem to działa? Yy, do odświeżania grafiki. No ja testowałem to wyłącznie na jedenastce, ale wiem, że podobno z tej stronki właśnie, gdzie ja też o tym się dowiedziałem, że działa to też Windows dziesięć yy, i podobno też nawet chyba z siódemką, ale o tej siódemce to się dowiedziałem z forum jakiegoś, to tam może to być nieprawda, nie? Jeżeli masz yy, Windowsa osiem albo siedem, to się nie bój tego użyć, po prostu wywołaj ten skrót i sobie i sprawdź, czy on działa. Nie, nie, nic się nie zepsuje, bo to jest programowy restart, a nie sprzętowy jakiś. Po prostu to się wyłączy i aktywuje z powrotem. Nic, nic się więcej nie, nie stanie. A jeszcze jeden trik będzie w osobnym materiale, taki, w którym pokażę wam, jak sprawdzić, gdzie, jak sprawdzić, kiedy była zainstalowana, kiedy był zainstalowany Windows, o, kiedy był robiony format. Albo instalowany Windows na świeżo, albo aktualizowany ze starszej wersji do nowszej. Bo jeżeli to robiłeś od starszej do nowszej, to pokaże się wtedy data aktualizacji Windowsa, a nie formatu. Bo to zostanie podmienione. Bo jak wiadomo, Windows jak pod-, zaktualizujesz, to jest nowa wersja, a ta stara jest usuwana, nie? Podmieniana po prostu. Dobra, ale to następnym razem, dopiero po poniedziałek, także czekajcie na to. A teraz się z wami żegnam, do zobaczenia. Pozdrawiam was wszystkich, z tej strony był Dawid Ćwikła. Cześć.